Twoją starą na plecy.
To co wziąłeś?
Ale że ocalali się mogą schować w szafce, żeby uniknąć zabójcy.
Posiadłość Macmillanów. <laughs>
Jak my graliśmy na te bliźnięta, to ja kurwa tylko raz widziałem, jak, jak ten skurwysyn biegł na środku i tyle, a tak więcej go nie widziałem.
Ja kurwa raz skopałem go kurwa.
<laughs> Ale nie wiem, czy go...
No ja dwa razy go skopałem.
No. No widziałem, jak do niego ten mały bieg kurwa. Nie trafił skokiem.
Ja zrobię, ja robię za Dixem dziewięćset.
O, Daniela ulubiony killer.
Którędy idziemy?
To środa już, tak? Dobrze mówię?
Ha. <laughs>
Środa tygodnia.
Ja pierdolę, jeszcze ta mapa, kurwa, ani razu na niego nie wygrali.
No.
Co ty pierdolisz? Wygraliśmy.
Na Legiona?
No?
No nie wiem, Krzysiu.
Może słaby jest, chodź tam obok jest inny.
No mnie odpuścił. A nie, kopnął gena po prostu. Tego co... Idzie ten, idzie do tego skończonego, co zrobiliście.
Idę za, idę za czarnuchem.
Ja tam wracam. Ciebie tu nie ma?
Goni mnie, goni mnie.
Za czarnuchem poszedł. Dobrze.
Raito.
Co tam?
Jestem przy tym genie, co robiliśmy.
Wiesz co, ja poszedłem, bo tam zaczął mnie gonić.
No totemik, totemik. Kurwa, kiedyś to było więcej tych totemów chyba na mapie.
Aha.
O, idzie do mnie.
Przestał mnie gonić.
Do mnie idzie.
To kogoś chyba goni.
No mnie goni, mnie goni. Ale chyba nie ogarnia dosyć tego killera. Idzie chyba teraz do kogoś innego. Ej, kurde, pozmieniali ten. Mm.
Kurwa się nie rozgrzałem, a już mam gonitwę, kurwa.
Interfejs.
Goni mnie.
Nie, on daleko jest od ciebie z tego, co widziałem.
Teraz, no teraz mnie chyba już odpuścił. A w ogóle ktoś mnie uleczy, bo ja nie mam...
A kurwa, bo mnie kurwa.
Nie mam samoleczenia.
On mnie poleciał.
Zapomniałem wziąć.
On mnie poleciał, bo ja gena już miałem kurwa sprawę skończonego.
A.
O.
O.
A, Krzysiu chyba go chce podprowadzić tutaj.
Ta, no ja widziałem właśnie.
Nie, kurwa, bo on nie wiem gdzie jest, kurwa. Uważajcie, bo on tam stamtąd będzie biegł. Tam jest gen już prawie zrobiony.
To już go kończ.
Bo jak Krzysiu przebiegł i cię nie uleczył.
No kurwa nie, bo on tam był.
O, punkciarz robi gena. O. Idzie. Idzie punkciarz tutaj.
O, skrzynka, skrzynka.
O, Daniel, to robimy gena.
Co?
No tu, gdzie ty jesteś?
O, jest z której strony?
<laughs> Tam, do, do tyłu jest. Z nami.
Ale tam... Tam prawie skończony generator był, ale czemu go nie skończyłeś?
Ko on, on kopie gena.
Nie, on tylko chyba Daniela hitnął raz.
No. To przez to, że nie wiedziałem, z której strony idzie wtedy, na początku.
Gdzie ten gen jest? Ale czemu kurwa regresja gena po poleciała do zera? Nie, dobra, on kurwa cały czas chodzi przy tym genie, co ja go robiłem.
Świetny test umiejętności. No patrz. No.
Wiecie, wiecie co? Chyba Monoeda, co?
Kurwa.
No musi mieć.
Uwaga, bo on tutaj chodzi cały czas, kurwa.
To jest zajebiste.
Robisz to, Adrian, czy co ty robisz?
No, ja uciekałem z Helixim.
A już to jest generator, czemu nie robisz?
O, Jezu, niszczę totem.
Aha, nieźle, Adrian.
A ty czemu tam tego nie zrobiłeś?
Jaki śmietnik. Naprawdę trzeba być takim śmietnikiem, żeby stać przy tym generatorze, kurwa.
Kopnął.
No wiesz, to jest jego robota.
On jest rozjebany.
Nie pozwala nam uciec.
A, no pilnuje kurwa jednego gena. Na całą mapę.
Nie, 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 spokojnie, Krzysiu, pana to. Puf, kurwa.
O, chodź tam do tamtego, co robiliśmy.
To my już kończymy gena z Adrianem.
A on chyba go kopnął.
To zgubił.
No, zobacz. A chociaż? Trzy czwarte mamy.
A to zero punktów.
Ta, wraca.
Ale Krzysiu, rób, jest u nas.
<coughs> Co mam kurwa robić, jak jestem ranny? Tamten gen już zrobiło, zrobiony jest.
O, no, cię goni, Adrian.
Uciekaj, Helixi, ta.
No. Pa, pa, pa.
Odpali tą swoją moc. O.
Palił?
Elodie zaczął chyba gonić. A nie, wraca do tego gena twojego.
Dawaj, Daniel.
Ja go robię.
Dlatego gena tutaj to chyba nie wykręcę, bo on tutaj <laughs> goni tam kogoś. <laughs> Kogo goni?
Ja wykręcę.
Nie.
Dobra, już zrobiliśmy z Krzysiem.
Życie?
Ulecz.
Idź też
O kurwa się...
No, świeci Daniel.
otwieraj bramę.
O nie!
<laughs> Uciekaj!
Ale ja kurwa przecież na pewno hitnie zaraz. Ale widzimy, gdzie jest ten.
Ta.
Jest Noed.
Adrian wie.
Akurat się zapalił, idę go niszczyć.
Kurwa!
Dobra, niszczę go.
Chodź, tam idziemy bramę otworzyć.
Oj. Trzeba się wkurwi.
O kurwa, Daniel, co to odpierdalasz?
<laughs> A co to kurwa?
A jeszcze biegniesz kurwa w naszą stronę.
<laughs> Nie.
No przecież nie...
<laughs>
Uuu.
Dobra.
Dobra, Adrian, otwieraj tam bramę.
Można, można świrować.
Ta. Aha.
O. No nie, no kurwa, Maciek jest szybki. Ktoś mi...
Tam otwieramy tą bramę.
Którą?
Tą drugą.
Sebek jeszcze sabotuje hak przy nas.
A.
Elo.
Gdzie jesteś, Daniel?
<laughs> Gdzie jesteś, Daniel? Daniel, stajesz pod bramą. Otwierać? Adi?
Nie wiem, goni mnie. Hita dostanę na pewno. O.
No chodź, no biegnij, gdzie ty biegniesz, debilu? Idź przez domek na drugą stronę. No co ty odpierdalasz?
Nie.
Ja nie wiem, gdzie jest mapa, kurwa. Ma, e, brama.
No po drugiej stronie, kurwa, tam gdzie nie biegłeś.
A, mapa to by ci się przydała.
Nie wiem, gdzie jest.
<laughs>
No tak.
Ty się otwieraj, chodź przejmiesz hita.
Ale gdzie...
A nikt nie przyjmie tego hita.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś nawet.
No co ty odpierdalasz, debilu,
Ja też.
<laughs> Ej, byłeś taki czarny, że ci nie widziałem, no.
kurwa?
Ja szukam was tu, ale nie, nie widzę nigdzie.
Otwieraj tą bramę, debilu! Przejmij hita!
Ja w ogóle nie wiem, gdzie ty byłeś.
<laughs>
Adam mi na mordę paletę zrzucił, ja go chciałem uratować.
<laughs> Ja cię nie widziałem.
Masz piętnasty level. Dzieci klur pury bas.